Dzień dobry, witam z powrotem. Z tej strony wasz ulubiony krytyk filmowy. Dzisiaj chciałbym się podzielić moją opinią na temat jakże wspaniałego i wykwintnego filmu, którego nie obejrzałem jedynie, bo brat mi pokazał, jak na TikToku ludzie ubierają się w garnitury i idą na te minionki po prostu dla żartu, ale dlatego, że szanuję tę serię, że od dziecka jestem wielkim koneserem minionków. Każdy film oglądałem wiele razy z wypiekami na twarzy, nie mogąc się doczekać każdej kolejnej sceny, każdej kolejnej kwestii oraz każdego kolejnego zwrotu akcji. Dlatego, by ocenić ten jakże wykwintny i jakże prestiżowy film, muszę mieć na sobie adekwatny do tego zadania ubiór. Od razu lepiej. Minionki, wejście, kruch. Zacznę od tego, że jak szedłem do kina razem z moim bratem i jego kolegą, to niestety bez garniturów, bo po pierwsze, a po drugie, wyszło nawet na dobre. Nie szliśmy w dniu premiery, więc było mało osób, przez co mogłoby być trochę niezręcznie. W każdym razie film ten jest kontynuacją filmu Minionki, tego co pokazywał historię Minionków, jak tam z lodowca se uciekli i poszukiwali złoczyńcy, któremu mogliby pomagać. I jak na końcu Minionki spotkały małego Gru, no to właśnie wejście Gru to jest backstory o tym, jak ten Gru zaczynał swoją karierę złoczyńcy. Młody Gru ma fazę na punkcie takiej bandy super złoczyńców o nazwie Nikczemna Szóstka. Bardzo chce do nich dołączyć i po jakimś tam czasie po wysłaniu im wiadomości o tym, że chce być w ich grupie, dostał informację zwrotną, że ma iść na przesłuchanie. Stało się tak dlatego, bo jakiś gościu z tej ekipy zdobył wisiorek starożytny, który dodawał dużo mocy, jak się uwolniło jakieś duchy tego talizmanu, czy jakoś tak, a reszta zespołu go zrzuciła z samolotu, gdy chciał im to dać, by go razem z tym talizmanem zabrali bezpiecznie do bazy, więc zwolniło im się jedno miejsce. I od tego wydarzenia zaczyna się cała fabuła filmu. Nie będę więcej opowiadał, bo każdy z was musi tego doświadczyć samemu. Muszę powiedzieć, że gdy szedłem do kina, to nie miałem jakichś nie wiadomo wielkich oczekiwań. Byłem po prostu podekscytowany, aby zobaczyć kolejną odsłonę tej kultowej serii. I wychodząc z sali kinowej, byłem zadowolony. Znaczy, żeby opowiedzieć, co się działo w tym filmie, jakby mama czy ktoś inny o to zapytał, to bym rzeczywiście musiał się chwilę zastanowić, ze względu na to, że nic specjalnego, czegoś super ekscytującego, co bym zapamiętał na dłużej w tym filmie nie było. Po prostu to był fajny, zabawny, przyjemny film, bardzo ładnie wyglądał, czasami słodki, bo wiecie wszyscy, jakie minionki potrafią być urocze. Miał prostą historię i ani razu nie musiałem się zastanawiać, co się dzieje. Więc jeżeli jesteście zainteresowani tym filmem, to jak najbardziej na niego idźcie. Myślę, że miło spędzicie czas, tym bardziej jak lubicie serię minionków. I nawet jeżeli to jest taki średni, zwyczajny film, to i tak nie oznacza, że nie jest najlepszy. No bo ja się też byłem ostatnio w kinie i nie obchodzi mnie to, że ten filmik nie jest o tym, po prostu muszę wyrazić swoje niezadowolenie. Gdy widziałem plakaty i widziałem generała Zurga, to miałem wielką nadzieję na jakąś epicką bitwę. Spoilery, Incoming. No i niby była jakaś tam walka, ale jakoś w ogóle nie czułem, żeby to było coś specjalnego. Bo pierwszy raz, kiedy Buzz i ta jego śmieszna drużyna wchodzi do tego statku, to już go opuszcza, rozwalając go przy okazji i bum, koniec filmu. Dlatego minionki są 10 razy lepsze, bo do nich nie miałem żadnych oczekiwań, były przyjemne, a Buzz Lightyear zniszczył mi marzenia. Dziękuję wszystkim za obejrzenie mojego skromnego materiału. Życzę wam wszystkim miłego dnia i udanego minionkowego seansu. Z poważaniem. Największy fan minionków na świecie.